Rodzicom zdrowia, mężowi cierpliwości, Maksiowi mnóstwo szczęścia, a przyjaciołom, abyśmy znaleźli dla siebie więcej czasu, a państwu samych dobrych wiadomości. Tego życzymy na te zbliżające się święta Bożego Narodzenia. A czego życzą tczewianie? Sprawdzamy dzisiaj z kamerą na tczewskim targowisku.
Przede wszystkim zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, no i miłych relacji przy stole wigilijnym, a także obfitego gwiazdora, jakby nie było.
Robimy taki program świąteczny. Czego i komu pani życzy na święta?
Ja życzę całemu miastu szczęścia, zdrowia i wszelkiej pomyślności.
A pani czego życzyć?
A mnie? No nie wiem, co uważacie, żebym mogła?
No zdrowia chyba przede wszystkim.
Tak. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, dużo pieniędzy, no i uśmiechu zawsze na twarzy.
Dla kogo te życzenia?
Dla syna, synowej, wnuka i wnuczki.
Nie wiem komu, wszystkim życzymy. Wszystkim mieszkańcom, bo to jest dla mieszkańców Tczewa. Życzymy zdrowych, spokojnych świąt.
Ja się dołączam.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka przede wszystkim, bo tu u nas w naszych klimatach trzeba mieć końskie zdrowie, trzeba przyznać. Zdrowie chyba najważniejsze, a reszta to jakoś się da. Nie?
A czego pani życzyć?
Też zdrowia. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Jak będzie zdrowie, to będzie i praca, i pieniążki, i będzie wszystko.
Ja wam wszystkiego życzę zdrowia, szczęścia i błogosławieństwa. To najważniejsze są święta. No, a nie tam partii, rządu <laughs> i porządku.
Przede wszystkim zdrowia wszystkim, szczęścia, spełnienia marzeń. No i żeby się wszyscy przy stole wigilijnym spotkali, tak jak chcieli. No wiadomo, jest to nierealne, żeby się wszyscy spotkali, bo mnóstwo w rodzinie osób odeszło. No ale wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, spokoju, radości ducha i wszystkie marzenia, żeby się spełniły.
Do kogoś szczególnie te życzenia pani kierują?
Do rodziny, przyjaciół i wszystkich mieszkańców Tczewa. Dziękujemy.
I dla córki, która mieszka w tej chwili w Anglii.
Dla całej rodziny i dla żony przede wszystkim i dla dzieci. Najlepsze życzenia na święta.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich i żeby w Polsce było lepiej, dla mojej wnusi dużo zdrówka, dla naszej całej rodziny. Zdrowia i pomyślności.
A młoda mama czego i komu życzy?
W sumie przede wszystkim zdrowych i wesołych świąt. No i to na tyle.
A młodej mamie czego życzyć? Przespanych nocy?
Tak, przede wszystkim siły, zdrowia i cierpliwości.
Tego zatem życzymy. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Wesołych, zdrowych świąt.
No, zdrowia, szczęścia, miłości, zadowolenia z dzieci, z wnuków i wszystkiego naj.
Wnukom przede wszystkim, nam, żebyśmy nie byli tacy zawsze młodsi, a nie starsi.
Polskiej, z tej tczewskiej?
No, my jesteśmy z Tczewa.
Aha. No to wszystkiego dobrego wam życzę.
Zdrowia przede wszystkim, lepszych czasów.
Zdrowia, zdrowia, a jeszcze raz zdrowia, tak?
Lepszych czasów.
Wszystkiego dobrego.
Na pewno rodzinie.
Czego pan życzy tej rodzinie?
Zdrowia, pieniędzy i to wszystko, nie? No raczej.
Jakie zdrowie i pieniądze, to już wszystko będzie?
Pewnie. Czy nie?
No nie wiem.
A według pani?
Może właśnie dla duszy by się coś przydało?
No i to dla duszy też na pewno, nie?
Czego i komu? No przede wszystkim najbliższym. No przede wszystkim, no co, no zdrowia, zdrowia. Ale pan mnie nie ten nie.
No dobra, dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, rodzinie całej, znajomym i żeby w kraju było spokojnie.
A na nowy rok 2017?
No, żeby było lepiej jak w tym roku.
Wszystkim ludziom dobrej woli życzymy, wszystkiego dobrego, błogosławionych świąt, udanych, sympatycznych, tak, w gronie rodziny przede wszystkim.
Wszystkim, wszystkim na całym świecie, wszystkiego najlepszego, zdrowych i pogodnych przede wszystkim. Dużo spokoju.
Ma pani taką niepowtarzalną okazję złożyć życzenia świąteczne prosto do kamery.
Ojej, nie.
I komu pani życzy?
Wszystkiego najlepszego wszystkim. Ciepłych, zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt.
A na 2017 rok?
No również wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy.
Przede wszystkim zdrowia dla wszystkich rencistów i emerytów i tam i dla wszystkich sprzedających, żeby mi się lepiej trochę powodziło w przyszłym nowym roku.
Żeby pieniążków nie zabrakło.
Żeby nie zabrakło pieniążków, no bo tak to się zamkną to wszystko i pójdą. I tak, a także tego i nie wiem co jeszcze. I wszystkim, żeby się jakoś poszczęściło w nowym roku. Nie?
Może
Kacinka, nie, ja dziękuję.
Ale życzenia!
Zdrowia. No.
A komu życzy pani tego zdrówka?
Wszystkim.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia dla brata, dla mamy, dla taty, dla dziadka, dla babci, dla wujka i szczególnie dla kolegów, dla wszystkich nauczycieli, no. I wszystkich mieszkańców Tczewa.
A brat czego życzy?
Ja nie wiem sam. Wszystkiego no to ja no okazji świąt na seno.
Nazywam Grzegorz Skrzepkowski, przyjechał ze Strosi Budę i życzę wszystkim naszym bracynom, kłocewiaczkom, od Kaszubów wszystkiego wolnego, najlepszego, a przede wszystkim zdrowia.
Dzysô më tu handlëjemë donkama, czëli chòjinkama, i zaprôszómë wszëtczich do Tczewa. Jesmë tu Kaszëbi, nôlepszé donczi są z Kaszëb, tak że na Słëchòszczëdżi zaprôszómë i wszëtczégò nôlepszégò na ten nowi 2017 rok.
Czego życzyć i komu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia?
No, na święta to najlepiej zdrowia, szczęścia. Oby ten rok nie był gorszy, przyszły od tego, co był. I nie wiem, i spokoju, odpoczynku.
Do kogoś szczególnie kieruje pani te życzenia?
Do wszystkich bliskich moich. Tutaj w pracy do wszystkich.
Całej Polski, żeby była zgoda, żeby nie kłócili się. Ja już nic nie chcę mówić.